Zanim wystartujemy z dzisiejszym filmem, dodaj mnie na snapie. Moja nazwa to Piotrowski, przez W, a nie V, i dodatkowo macie mój kod do zeskanowania na ekranie. Następny film będzie prosto z E S L Cologne, na który jutro wylatuję. Na snapie również pojawi się relacja. Witajcie w e-sportowych newsach Turito, a już w dzisiejszym odcinku. Czy Virtus Pro wróci do formy? Najwięksi idioci z Chin. Dzisiaj po raz pierwszy w historii tylko dwa tematy, ponieważ prócz Kolonii wiele się nie działo. Jeżeli nie chcesz przegapić nadchodzącego vloga, to uderz w dzwona i zostaw komentarz, a ja przypnę do niego serce. Zaczynajmy newsy. Wystarczy, że użyjecie kodu RITO na stronie C S G O Empire kropka com, a dostaniecie bonusowe środki na start. Serdecznie was tam zapraszam. Stało się. Virtus Pro oficjalnie odpada z E S L Cologne z bilansem zero wygranych i trzech przegranych meczy. Nie do końca wiem, czy po prostu oszczędzają taktyki i siły na P G L w Krakowie, czy raczej jest to dalszy ciąg ich niefortunnych i źle zagranych meczy. Szczerze mówiąc, część z trzech rozegranych spotkań wyglądała, jakby naprawdę starali się wygrać, ale czegoś im brakowało. Korzystając z okazji jeszcze raz wspomnę o Snapie, jeżeli Virtus Pro pojawi się na arenie, to jako pierwsi będziecie mieli zdjęcie. Najprawdopodobniej jak tylko będzie okazja, to przeprowadzę z nim wywiad i może uda nam się dowiedzieć, co było problemem. Póki co, niestety możemy tylko i wyłącznie liczyć, że na P G L, które startuje za niecałe dwa tygodnie, pokażą się z rzeczywiście znacznie lepszej strony. Wielki comeback Virtusów i przynajmniej wyjście z faz grupowych myślę, że zaspokoiłoby wielu fanów. Wracając do wcześniejszej tezy, uważam, że Virtusi mimo wszystko starali się wydostać z grup w Kolonii. Używanie taktyk, jak ta, którą zaraz zobaczycie, może być tego dowodem.
So down they go. It's a deep wall, leaving the entirety of the platform.
My God, it's crazy.
That's really cool. Now, the problem is that it leaves the platform, so they have to confront Henny at some point in time, and there is a player in Hobbit Hole, which could spoil it all, except, oh, that's even cooler.
So cool.
They drop down into the alley, they go behind their own smokes, and they reverse the play.
Look at it.
They're gonna retake, essentially, the site from the C Ts. They get behind them. Oh, I love the... That's so intuitive and brilliant.
Oh.
I, that's, that's awesome. Great to see Virtus Pro getting...
Richard Lewis jest niezawodnym dziennikarzem, kiedy głównym tematem są jakieś skandale i oszustwa, przede wszystkim hazardowe. Jego ostatni film i dowody o chińskich zawodnikach składu E M P są wręcz dosłownie śmieszne. I nie, nie, nie to, że nie są prawdziwe, czy jest coś z nimi źle, tylko dosłownie są śmieszne. Chińskie E M P postanowiło sprzedać swój mecz, obstawiając skiny na samych siebie, używając swoich oficjalnych kont. Nie wysilili się nawet, by użyć jakichś innych smurfów. I co najlepsze, strona ma ranking największych wygranych w ciągu całego dnia. No jak teraz pewnie się domyślacie, pojawili się na tej liście z wygranymi wynoszącymi wiele tysięcy dolarów. Nie jestem w stanie zrozumieć, jak można być tak nieodpowiedzialnym i głupim. Powaga. Ale to nie wszystko. Formacja T O T, również chińska, dostała bana na rok, bo zatrudniła graczy, którzy tak naprawdę używali innych opłacanych graczy, by grali za nich turnieje. Chińskie C S G O jest naprawdę pełne absurdów i miejmy nadzieję, że nie dowiemy się niczego podejrzanego o Tyloo, które godnie reprezentuje czerwono-żółte barwy swojego kraju. Nie zapomnijcie uderzyć w kciuka w górę i suba, by nie przegapić nadchodzących filmów z E S L Cologne i P G L Kraków. Zapraszam was do dodania mnie na snapie. Nick to Piotrowski. To tyle newsów na dziś. Do zobaczenia.